That we got going. You hold the strings
O. Gdzie drabina jest? Tu. Kur. Dzień dobry. Dziś zmierzymy tego oto małego banana, który zwie się Ensete ventricosum green, green, czyli Ensete ventricosum ara, zielonolistny. Dobra, tu postawimy. Tylko idę po miarkę. O, tu kamera też kręci. Papiątko, papiątka, papuszka. Puszki. Grzeczne z rana. Potrafią nieźle mordę drzeć, że tak powiem. A więc tak. Tam jest Ensete ventricosum yy, Maureli, czyli odmiana taka bordowa. A tu mamy Ensete ventricosum zielonolistny. I powiem Wam, że konkretnie wystrzelił w tym rogu, roku. Zobaczymy, jak to z perspektywy kamery będzie na czole. Mam nadzieję, że się nagrywa. A więc pierwsze co to zmierzymy sobie obwód pnia. O, nie będę już tego obcinał jak w tamtym, ale po co w sumie? sto dwadzieścia trzy centymetry. O, żeby nie było. Widać? Widać na pewno, tak jak patrzę, powinno być. sto dwadzieścia trzy centymetry w obwodzie pnia. Teraz wchodzimy, listek zmierzymy. O, padał deszcz, co chwilę w sumie pada. To kurde, nie ma kiedy nawet zmierzyć. Ależ to wielgachne już jest. Prawda. Trochę się buja. Dobra. Wiatr poszarpał liście. O, jeszcze niech mnie zwali najlepiej. Może usiądę. No. Cyk. Może się co niektórzy, kto nowi oglądają, zastanawiają się, gdzie ty to będziesz zimował. siedemdziesiąt. Czekajcie, żeby naciągnąć. siedemdziesiąt cztery centymetry liść, szerokość, a długość liścia. To czyli tak, stąd się zaczyna. O, tu przytrzymię. I długość liścia dwieście trzydzieści sześć centymetrów. No to ładny liść. Tu rośnie sobie następny. Jak widać, konkretny. Ale co z tego?
Jak sezon się kończy niestety, trzeba będzie to wykopać. Kurda, żal. Ale powiem Wam, że też to jest konkretny bananowiec. Tak jak to jest, tak każdy się pyta, Stalewiak, tamten, zajebisty, masz sadzonki. Tam, nie mam sadzonek, ale zobaczcie, jaki to jest bydlak. To też jest warty, mało tego, bez problemu. Z nasion lubi kiełkować. Jak są świeże nasiona, dorwiecie gdzieś, to ta odmiana dosyć ładnie kiełkuje. Czy tam sadzonki można kupić, jak się dobrze trafi. Dobra, lecimy od dołu. Jest na samym dole. Przytrzymam, żeby nie skakała miarka. I no, bez zaginania. Dobra. No tutaj jest trzysta trzydzieści, trzysta czterdzieści centymetrów prawie. Do środkowego, czyli środkowy jeszcze podrośnie. Tu z boku widzimy, że jest trochę wyżej, czyli jakieś trzy i pół metra powiedzmy, że ma. Jeszcze zobaczymy, ile posiada, posiada, ile ma sam pień. Sikkimensis obok rośnie, jest podobnej wielkości. Ile ma pień? O, bo się zaczepię. Sam pień, czyli do rozgałęzienia liści, czyli bardzo mały jest, bo ja go za nisko obciąłem w tamtym roku, gdzieś tu go ściąłem i to zostały cholewki z tamtego roku, czyli to są stare liście. Jak ścinamy na zimę w tym miejscu, to potem to się to robi, to coraz grubsze się robi, nowe wychodzą, no i schnie, no. No tak, taki urodzaj bananowca. Ensete ventricosum green. No powiedzmy, że osiemdziesiąt centymetrów, czy tam dziewięćdziesiąt dotąd. Bo tu już się ładnie rozgałęzia. No, dajmy, że dziewięćdziesiąt tutaj. Także, no jest kawał już, co? O, zawsze to odrywam na zimę. I patrzcie, patrzcie na to. Świeże tu są korzonki. Także śmiało, co, zim, co zimę mówię, fuj, co sezon, po prostu głębiej wkopuję. Tak jak widzicie, jest taki ośtylejek. Przy okazji można wody sobie dolać. A tu kto? A ty skurczybyku. Wiadomo co to. Pomrowki. Pomrowe niszczyciele moich roślin i waszych. Ślimaki bezmuszlowe. Dobra, to na tyle. Dziękuję za uwagę. Zaraz filmik zrenderuję, znaczy zrenderuję, zrobię, który sobie właśnie oglądacie. A, tu następny czerwony. No. A, jeszcze pokażę Wam Ensete ventricosum green. Drugi, który jest w podobnym wieku, ale tragedia. Bardzo słabo rośnie. Czasem piszecie do mnie, że dziwicie się, czemu tak słabo rośnie. Czekaj, tak? To już można wyłączyć.
O. Piszecie do mnie, czemu tak słabo rośnie yy, banan. No tak, czemu słabo? Że wiecie, dobrą ziemię dacie i w ogóle. Patrzcie tutaj, on ma podobny wiek. Tamten, ten, tamten. Jest jakaś różnica, co? I co? Po prostu słabszy gatunek, może, nie wiem jak to powiedzieć, genowo, jak, jak ludzie mają geny przy, no jak to powiedzieć, no przekazujemy sobie geny, tak? Widocznie coś tu poszło nie tak, jakiś słaby, choruje, nie chce w ogóle rosnąć i zapewne tą zimę już nie przetrwa. No i jak widać, no to, to jest taki mikrokarakan. Lipa, po prostu jednym słowem lipa. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę. Na razie, o, łup. Ale tu gęsto. O, to ja widzę. Znowu. Siem. O. Gdzie drabina jest? Tu. Dzień dobry.
Się robi, czy się robi nowy ogród? Nie no, to jest taki ogród.
To powiedzmy, że osiemdziesiąt centymetrów, czy tam dziewięćdziesiąt dotąd. Tu już się ładnie rozgałęzia. No, dajmy, że dziewięćdziesiąt tutaj.
O, to ja widzę. Brugmansja chce kwitnąć znowu. Siem. O. Gdzie drabina jest? Tu.